Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Paweł, a dzisiaj ze mną jest Ren, Joszelka i Bertbert.
Hello!
I
Hejka.
Dzień dobry.
dzisiaj GTA Online, nowe auto. Przy okazji przypominam o moim 10% kodzie rabatowym Paweł na cały sprzęt od Genesis. Link i szczegóły w opisie.
<laughs>
Nowe, nowe, fajne auto.
Tak jest, słuchajcie, wczoraj dodali nową furę, bardzo piękną. Wejdźmy może na stronę internetową, przeczytajmy, co tam w ogóle jest. Czekajcie, wejdę sobie tylko.
Tak, możemy wejść i będąc na przyczepie, na pace.
O. Czyli Karin, Hotring, Everon za symboliczne 1 790 000, no ewentualnie 1 342
Totalnie.
Bieda sklepie, nie?
500, jeżeli co najmniej zajmiecie trzecie miejsce w 20 wyścigach super serii sportowej, bla, bla, bla. No dobra.
No
Bla, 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 bla.
Szkoda czasu, kupujemy oczywiście za 1 800 000.
tak, tak, tak.
Bert Bercie, przeczytaj nam opis.
Mhm.
Ach, wzywamy wszystkich miłośników karawaningu i maniaków ciężarówek. Teraz macie okazję sponiewierać najsłynniejszą na rynku hybrydę ciężarówek wyścigowych Hotring Everon. Wy dajcie od siebie egzotykę, a my męskość.
Tak jest.
<laughs>
Opis jest świetny, jako że to jest karawan opisany, więc moi drodzy, zaraz jedziemy na tuning, tuningujemy, wy oceniacie, kto najlepiej stuningował i jedziemy na chodnik, żeby jak najwięcej osób weszło do karawanu.
Okej.
Tak jest.
Tak.
Oczywiście
Podoba mi
Idealna opcja.
na sztywno pakujemy.
się, jak Berber robi ten wydech przed przeczytaniem.
O, dobra,
<laughs>
Tak, ten wdech taki.
pyk.
<gasps>
Dobra, wjeżdżam.
Trzeba się
Ja też.
Słuchajcie,
zaciągnąć.
Tak,
zaczynamy, tuningujemy, widzowie nas ocenią, zweryfikują.
Mhm.
O Boże.
Pamiętajcie, żeby dać pancerz, ewentualnie jakieś różne rzeczy fajne.
Co z tego można zrobić? Rakieta?
Pamiętaj, żeby ulepszyć.
Tak, ulepszenie to jest podstawa, bo będziemy rozjeżdżać, że tak powiem, na chodniku, więc no przydałoby się.
Ej, tu nic nie można robić.
Dobra, neony to może pomyślę później. Oznaczenie.
Tak, jak tam się...
Kolor tak później.
Oznaczenie. No typowo takie hotringowe, nascarowe.
Mm.
Tak.
Mhm.
Aha.
Mhm.
Aha.
Co?
Tak, aha.
A no.
Ej, to jest jeszcze okej. To
Nie,
Jak chcemy się
jest jeszcze okej.
totalnie, totalnie muszę wam powiedzieć, że ogólnie właśnie pytanie, czy podoba wam się w ogóle karoseria tego auta?
bawić w Zygzaka McQueena, to tak. Ale jest F30.
Nie.
Karoseria? Przód może tak, ale reszta już nie.
Ej, tak. Przód jeszcze można by było to jakoś fajnie ogarnąć, ale ten tył... Nawet w Zygzaku McQueen nie było takiego auta.
Tak, ja w ogóle, ja powiem tak, w ogóle mi się nie podoba ten samochód z karoserii, także taka sytuacja.
W Zygzaku McQueen nie było auta, ale 30 oznaczeń.
Nie, dobra.
A, to jest fajne. <laughs>
Większość oznaczeń niekoniecznie jakoś fajnie wygląda, więc taka sytuacja.
No tutaj jest oznaczenie z Ekolą.
O!
Chcecie na swój napój, dajcie nam znać.
Dobra, zawieszenie.
Taki
Skrzynia biegów.
<laughs>
typowy NASCAR po prostu, no.
Turbo, koła.
No to tutaj zróbmy może tak nietypowo.
Dla mnie to wygląda jak Hot Wheels jakiś.
Ja bym chyba poszła w takie kolory.
No tak, no bo to jest z NASCAR, więc tak
Totalnie.
No ale
Totalnie.
naprawdę te reflektory też są...
najlepsze, że nie ma w ogóle świateł jakby.
6, 9 oznaczeń.
Tak, dokładnie, to samochody NASCAR nie mają świateł, mają replikę,
Nie ma nawet tablicy rejestracyjnej, nie ma nawet.
no bo one nawet nie mogą jeździć po ulicy.
No Zygzak McQueen też nie miał.
No, a my sobie jeździmy
Taka jest prawda.
No to jest
po ulicy, no.
Nie, nie będziemy jeździć po ulicy, będziemy jeździli po chodniku.
bazowy, dobra.
Aha.
Chemiczny.
Dlatego, że nie można jeździć nimi po ulicy, dlatego się jeździ po chodniku, no logiczne, nie?
<laughs>
No,
No dobrze, dobrze, niech
No.
dobre, dobre, dobre obejście.
ci będzie.
Podoba mi się to obejście.
Dobra, projekty.
To zrobię to tak.
To zrobię tak. Ulepszenia kuloodporne się przydadzą, bo może do nas policja strzelać.
Nie, to ja tak robię.
Tak? Przyda się?
Raczej na pewno będzie.
O, mogę przydymić boczne szyby. O, i tylną szybę mogę przydymić.
Metalowy.
Okej.
Nie no, metaliczny. No.
A, ale tutaj jest dużo opcji tuningowych, moi drodzy.
Nie, metalik. Na pewno nie ten. <laughs>
Ej, ale totalnie tu nic nie można tuningować.
No, absolutnie nic.
Absolutnie nic nie można tuningować. Można zmienić tylko światełka, znaczy te lakierowanie i ten.
Serio?
Dobra, spoko.
Patrz. Element ekipy i niestety to niewłaściwy przedmiot, a potem daję jeszcze raz i jednak już właściwy.
Okej.
Takie buty. Skrzynia biegów?
Dobra, nie chcę dawać zawieszenia niskiego, bo
Czekajcie, a może zrobię tutaj...
Wyjąć skrzynię biegów, po co?
No właśnie, po co mi skrzynia biegów?
Wyjąć skrzynię biegów? Co ty mówisz?
można holować.
Dobra, kolor dodatkowy. A to może wezmę, że tak powiem, coś innego.
Ej, to czemu nie ma kategorii hot ring w oponach?
No właśnie też się nad tym zastanawiam.
Teraz tak do mnie to dotarło.
Okej, dobra, weźmy to.
Nie wiem, co bym dać.
<laughs> Ja też.
Nie wiem w ogóle, dlaczego oni to dali w kategorii sportowej.
Damy to. Nie mam żadnego pojęcia, bo to jest NASCAR, to jest sport teoretycznie, więc może dlatego.
Właśnie.
No tak, ale
To jest ten sport, gdzie oni jadą po prostu do przodu?
to nawet
Tak, w kółko. To są, tak w kółko się jeździ.
A, pół. To Zygzak McQueen.
Po okręgu. Można powiedzieć.
Zygzak McQueen! Yeah.
No to damy to chyba.
Dobra, czekaj, co tu jeszcze?
<laughs>
Aha, tutaj jeszcze oznaczenie zobaczę jeszcze
Indianapolis 500.
Nie podoba mi się, no.
raz. Z oznaczeń...
No, no naprawdę, nie podoba mi się to.
Masakra.
Nie da się tutaj dobrać lepszych opon niż defaultowe.
Dobra. Ja w takim razie
No, też tak myślę. Tylko jak weźmiesz defaultowe, to one będą, no, słabe dosyć.
wyjeżdżam. Jakby co, ja już skończyłem.
Będą defaultowe. <laughs>
Spotykamy się oczywiście na ulicy. Widzę, że Bertbert chyba też skończył.
Nie, na chodniku, pamiętaj.
Tak, na chodniku, no tak, no oczywiście.
Nie, nie wolno nam jeździć po ulicy.
Także już... A, czekaj, tu jedziesz, okej. Dobra, Ren
Ja nie
Ej, no ale
dojeżdża.
wiem, nie wiem,
No i dobra,
to nawet
nie wiem.
widzimy się już, okej.
nie prowadzi się jak samochód do wyścigu chyba.
Tego nawet nie mogę zabrać.
No nie, bo skręca w prawo, nie?
Znaczy nie, po prostu rzuca nim strasznie.
Nie, ale taka ciekawostka, samochody NASCARowe mają gorsze skręcanie w prawo, praktycznie nie skręcają w prawo.
Okej.
Bo one są do jeżdżenia w lewo. Cały czas.
Wezmę to.
Dobra, moi drodzy, Joszelka dojechała swoim klaunowozem, jak widać.
Tak, mam klaunowóz.
Tak, klaunowóz, bo jest taki kolorowy jak
Fajny klaunowóz.
Kolorowy.
pajacyk.
Do recyklingu on jest po prostu, widzisz?
Aha, okej. Ale słaby numerek. Ja widziałem, że są oznaczenia z numerkiem 69, a 35 jest słaby.
3-5.
Dobra, moi drodzy, więc tak, zobaczmy.
Tak, tak, słabe jest? Oj, sorry,
O, i Berberta
Ała.
Bertbert, to nie do ciebie.
uderzyłaś. Więc, nie bij mnie. Obejrzyjmy auta, słuchajcie, to jest auto od Joszelki.
Tak.
Można obejrzeć tak naprawdę tylko kolor, koła
Okej.
i w sumie chyba tyle.
Bertberta mi się podoba.
Więcej, no.
No nie?
Bertberta mi się podoba.
Te czarne auto jest od Bertberta, tak?
Przepraszam, czy jest ten różowy?
Tak.
Pomyśl się, czy jest różowy.
Dobra. Różowy jest mój i z Pikachu jest.
Powiem tylko tyle, że ja bazowo wzięłam sobie, kupiłam różowy, więc...
Pięknym. Ale zamalowałeś oznaczeniem i się nie liczy.
Powiem ci tak.
Bo nie widać.
Do twojego nie pasują te wydechy niebieskie totalnie, panie Paweł.
Ale chodzi mi o to, że różowy, taki różowy, jak ty sobie zrobiłeś.
Ale nie ma wydechu, nie było wydechu w ogóle do zmiany.
Paweł.
No wiem, ale i tak nie
Nie było.
No.
pasują, dlatego ja zauważyłem to.
Różowy. Różowy, taki jest, jak sobie kupiłeś.
A i w ogóle wziąłem opony terenowe, żeby lepiej się...
I patrz, jak mnie normalnie ignoruje.
No bo
Nie ignoruj Joszelki.
A, nieważne.
zobacz, bo wziąłem opony terenowe, a to jest idealne, żeby na chodniku przejechać parę cywilów.
Daj się jej wypowiedzieć.
No i auto od Rena, proszę bardzo. Co to jest? Zamiast piątki jest Pikachu.
No jak zawsze, typowy wygryw.
Szczerze?
No jest Pikachu 4.
Najmniej podoba mi się auto od Pawła, bo najmniej się w ogóle przy nim postarał, bo różowy kolor to jest bazowy kolor, więc tak naprawdę nic przy nim nie
<laughs> Pikachu 4.
Jaki bazowy kolor?
zrobiłeś. Bazowy kolor to jest.
Czerwony jest bazowy kolor.
Różowy jest bazowy.
Pikachu 4.
Chyba u ciebie. No.
Różowy to był bazowy kolor, więc ty tak naprawdę nic przy nim nie zrobiłeś.
Bertbert, pijaczku, ty pijany jesteś, czekaj. Berber, odprowadzę cię do auta.
<laughs>
Wsiadaj.
Co?
Otworzę ci drzwi, wsiadaj.
On jest po prostu zmęczony.
Dobra.
No czekaj, no nie do tego auta, Berbert, ja wiem, że ty trochę się naprułeś, o.
<laughs> Dobra, jednak nie.
Zamknę ci drzwi.
Dobra.
<laughs>
<laughs> Dzięki.
O, dobra.
Wow.
Joszelka, poczekaj, teraz jedziemy na chodnik, bo te auta ogólnie nie mają homologacji.
To ja
Więc nie...
Czego nie mają?
sobie pojadę.
Ja mam.
Ty masz homologację, dobra, okej, rozumiem. <laughs> Gra słów.
Tak.
Co?
Dobra, jedziemy na chodnik, słuchajcie. Kto pierwszy zdobędzie 5 gwiazdek, tylko bez strzelania, słuchajcie, tylko rozjeżdżamy.
Nie wyjadę ten.
To się nie uda.
Jak to się nie uda?
To must go on, my w ogóle jesteśmy jak jakiś gun.
No to 5 gwiazdek? U mnie nawet tego nie widać będzie.
Czekaj, ja muszę pojechać ten. No, proszę się rozmnożyć, nie jedźcie za mną, bo nie będziecie mieli ludzi.
Czekaj, bo mi
Co ty mówisz?
O, człowiek!
Co mamy zrobić?
No.
jest ciężko, żeby jechać po chodniku chwila.
Co mamy robić? Co?
O, jest! Człowieki!
Ciężko jest, żeby przejechać kogoś.
Człowieki! Człowieki!
A, jest!
Ej, a przepraszam, tylko pytanie, za puszystych mamy więcej punktów, czy nie?
Przejechałem. Ale zaryła.
Nie.
Ale oni bardziej niszczą maskę.
<laughs> Nie. Nie. Nie, powiedziałam nie.
Aha.
Ale oni więcej wytrzymują.
No oni są miękcy.
<laughs> Nie są.
Dobra, słuchajcie, lecimy w takim razie.
To miasto jest wymarłe normalnie.
Co ty mówisz?
No ej, dwa razy,
Ja już rozjechałem nie wiem ile osób. Wiesz...
ja ją dwa razy nie wiem, nie umiem się wysłowić. Normalnie ona mnie zadziwia.
Jak się nie umiesz wysłowić? A, bo Berbert się wysławia, bo on się napił.
Bo dwa razy potrąciłem typiarkę,
Tak.
W
Berbert się napił, to się potrafi wysłowić
czy nie?
końcu.
teraz.
Dobra, na razie mam jedną gwiazdkę dalej.
Dobry, witam.
To mi robisz zdjęcia.
Kurczę, to nie jest takie łatwe.
Mogę was tutaj ten tego?
Potrąciłem dwie osoby i dalej mnie policja nie goni. Fajnie.
Co ty mówisz? O, teraz mam dwie gwiazdki.
No.
O.
Panie policjancie, proszę wysiąść.
Ja mam jedną, ale mrugam, mrugam.
Chętnie pana potrącę. No wysiadaj, przeszczepie jeden!
Yeah! O, witam panią.
<laughs> Czego wyzywasz?
No bo chcę go potrącić, żeby mieć trzy gwiazdki.
Ajajaj.
O, elegancko.
Berek, łapiesz ruda.
Ogólnie, jak mówiłem, homologacji nie ma, auto nie może poruszać się po ulicy, więc jeździmy nim po chodniku. Całkiem logiczne.
Logiczne, nie?
Całkiem, całkiem.
No, ale nie wiem, czy to jest legalne w sumie. Mój człowiek.
No.
Tego tutaj... No to jest... Co? Co robi człowieka?
Powiem ci, że robimy w GTA bardziej nielegalne rzeczy.
No potrącimy twojego ludka.
Znaczy, powinno się tylko na lawecie takim samochodem.
Tak? Ale słuchajcie, muszę wam powiedzieć, to jest bardzo relaksacyjny odcinek, naprawdę.
<laughs> No, w sumie tak.
Bardzo.
Naprawdę mega relaksik. Ja naprawdę lubię takie ten...
Dzień dobry.
Znaczy w realu może niekoniecznie,
Zderzenie bliskiego stopnia trzeciego.
ale takie spotkania pierwszego stopnia, samochód, człowiek tutaj w grze to naprawdę przyjemna sprawa. Tylko czekam, żeby mi tu policjanci wysiedli, ale pojechali za kimś innym. Nie chcą ten.
No, bo to za mną chyba.
O, dobra.
O, taka sprinterka tutaj biega.
Tum, tum, tum.
A
Pan z
Co
masz poranny
kawą tutaj.
ty mówisz?
jogging.
Poczekaj, patrz tu.
On tutaj kawę miał.
Tu wszyscy biegają. Ogólnie
Problem jest
A nie,
Yeah!
taki, że to
to auto jest mało, mało
nie chcę.
auto nie jest za bardzo opancerzone.
uzbrojone.
Za dużo was tam stoi.
To auto tańczy.
O! Jest blokada drogowa. Jadę rozwalić tego pana, który stoi na blokadzie.
Na blokadzie?
No dobra, nie trafiłem kogoś nawet.
O! Czekaj, czekaj, bo ten policjant to ten wymaga, że tak powiem, wymasowania.
Kiedy skończy się ten stan?
Zacięłam się.
Wymasuję go zderzakiem.
Oh yeah!
O.
Dwóch policjantów ten tego.
Dobra, tylko tutaj strzelają do mnie nieźle. Poczekajcie, muszę trochę ewakuować się.
Wow. Panowie policjanci, co wy robicie?
Bertbert pod kościół podjechał.
Tak.
Też polujesz na księdza? Też właśnie poluję, może jakiś ksiądz wyjdzie.
Tak.
Co wy robicie?
Ej, w ogóle to jest dziwne. Ej, widzieliście kiedyś księdza w ogóle w GTA, tak żeby chodził, czy coś?
Nie było.
No nie?
Nie, występuje tylko w
Paweł?
Co? Nie, tak tylko mówię ten, w sensie
cutscenkach ksiądz.
<laughs>
postać taka, nie?
Aha.
No. O co wam chodzi?
Polowaliście kiedyś na księdza.
Paweł?
No co, no po prostu, co, przejeżdżam różne persony, to dlaczego nie księdza? No ja nie wiem.
Zawód nie ma znaczenia w GTA 5 oczywiście.
No, policjanta możesz, a księdza nie? No bez jaj.
Tak.
No bez sensu. Napiszcie coś w komentarzach, że jak to tak.
Dzień dobry, co tu się tutaj robi nielegalne rzeczy? Co to się pali?
O, proszę bardzo.
Gumy do żucia?
Czekam, mi tutaj chyba coś odpadło. O, czekaj, policjant mi tu wjechał.
Nie, policja robi ze mnie kanapkę.
Spokojnie, Gites.
Ginę.
Ja na razie
Co ty mówisz? Jakim cudem? Jak giniesz, to koniec, to jeszcze raz zbierasz.
No kurde.
Mogę ci.
Nie można tak.
No ale no
mam cały czas
O.
bez strzelania oni nie chcą wychodzić z auta, no.
dwie gwiazdki.
I mam 3.
No.
No bo musisz postać chwilę i oni wtedy wychodzą.
No i oni wychodzą i mnie zaraz zastrzelą, no.
Co ty mówisz?
Ja mam 3 radiowozy na sobie, 4.
Ale fajnie, ile dużo ludzików tu jest.
Ja mam jeszcze fulla wszystkiego.
Dobra, macie trzy gwiazdki wszyscy?
Nie.
Tak.
No ja mam, kupiłem.
O, Joszelka, nie masz trzech gwiazdek? Jak to się stało?
No nie mam.
Nie przejechałeś
No bo nie chcę wychodzić.
O, pan policjant.
policjanta.
Pan policjant,
No bo 4
Dobra, słuchajcie, w takim
o to
radiowozy mam na
razie włączmy broń, że tak powiem, w postaci pistolecików.
nie.
Co wy na to?
Dobra.
Dobra, proszę bardzo, pistoleciki odpalamy.
Będzie od razu lepiej.
Tylko pistolet, mówisz.
O, proszę bardzo.
Mówi, że nie maszynowy, ale pistolet.
Tak, zwykły pistolecik i lecimy.
<laughs>
Tylko czemu tutaj Joszelka mi tutaj na karku siedzi?
Po prostu pistolet. Ja tobie na karku, to ty tu przyjechałeś.
No tak, tu... Przepraszam, ja tu cały czas stoję. Ja tu stałem cały
Nieprawda, nie widziałam cię tu.
Dobra.
czas. Ja tu byłem.
Nie było cię tu.
Ej!
Ale pamiętajcie, chodnik to jest priorytet.
Kanapkę mi zrobili.
O, 4 gwiazdki.
Kanapkę! Ktoś mi chce pomóc?
Co? Wysypał ci...
Kanapkę.
Kanapkę?
Czekaj, wysypał ci mózg?
Nie mogę wyjechać.
Czekaj, jeszcze raz, nie zrozumiałem.
Nie mogę wyjechać.
A.
Jadę, ale nie wiem, czy zdążę.
Dobra, czekaj, bo tutaj przyjechał SWAT. Bardzo chętnie tutaj rozjadę pana na tym.
Ja nie wiem, czy do ciebie.
O.
O, nie zdążyłam.
Nie mogę wyjechać. Dwóch zajumałem. No nie.
Ej, czekaj, bo tu, ale mnie nawalają.
Moje auto.
Dobra, 4 gwiazdki.
Ja cię kręcę. Ja cię kręcę, nawalają mnie tu.
Odholowali mi auto.
No, chyba trochę tak.
Dobra, ja też mam 4 gwiazdki już.
Chciałam cię uratować, ale...
Próbuję złapać tą piątą.
Wiem,
Oczywiście jak złapiecie piątą,
Piąta, piąta, piąta.
dlatego zawsze mnie.
to pozostaje wam tylko i wyłącznie ucieczka.
Uciec z 5 gwiazdką.
Dokładnie.
Mam już 3.
Tylko nie jedźcie do kościoła ani na cmentarz, bo to się źle kończy zawsze.
Joszelko.
No co jest?
O!
Prawie mi pod Michigana wjechałaś.
A ja nie widzę, gdzie jadę. Znaczy nie widzę, gdzie stoję.
Dobra, leży.
<laughs>
Gdzieś tu jeszcze jakiś... O, pan policjant! Porządku pilnuje!
Ej, moje.
To nie SWAT.
Tak, tak. Zatrzymali się obok mnie dosłownie, lipa. Czekaj, bo strzelam, no przestań się ruszać!
Dobra, ze SWATem to może nie będę walczył.
No te, policjant.
Dobra. Co ty mówisz, nie będziesz ze SWAT-em walczył? Co ty? Prosto, hedzik.
No nie, za mocni są.
Hedzik jazda.
Ja będę walczył.
Pan się tam położy, pan nie wstaje.
Dobra, czy dalej 4 gwiazdki, ale...
Dalej są 4, no.
No ja też mam dalej 4 gwiazdki, tylko kurczę, tym pistoletem tak ciężko trochę. Ale spoko, wyzwanie to wyzwanie. O, jogini! Ćwiczą jogę, rozprostuję wam kości! Chodźcie, poćwiczmy razem!
O, Helka.
Tak jest!
Naklejka, naklejka.
Helka naklejka.
Czekaj, spokojnie, dobrze jest. Tutaj pani w krzakach, spokojnie, schowaj się.
Lecą, szaleją. Znaczy się.
Okej.
4 gwiazdeczki i jest git.
Dobra, tu w ogóle jakiś typiarz chyba coś będzie chciał mi sprzedać, ale to...
Dobra. Mam piątkę, idę odebrać swoje auto.
Sprzedał ci coś?
Nie, nie, tu taki jest ten znaczek, że rozmowy, nie?
Oj, z ciebie chciałam.
Dajcie mi tą piątą gwiazdkę mi dajcie.
No wiem.
Przepraszam, ja zobaczyłam twój nick, tak co jest?
Jest piąta, dobra.
Nie gniewam się, nie gniewam się.
Ja dalej nie mam piątej, mam na razie 4.
Co jak mam 5?
Widocznie.
No uciekaj! Musisz zgubić!
Przecież ja mogę powiedzieć, że mam już 5.
5 gwiazdek challenge! Nie!
Gdzie moje auto, gdzie moje auto?
Mam im uciec nie używając kanałów. Dobra.
Tak, normalnie ucieknij, postaraj się uciec. Zobaczymy, czy ci się uda.
Dobra.
A ja teraz muszę chyba uzupełnić za chwilę żyćku, bo totalnie życia nie mam. Mam milimetr życia dosłownie, mam wrażenie.
Hehe, a ja
Więc tego będzie totalna lipa.
też nie mam życia. Gram w gry.
O, dobrze, że
Yeah!
Gry?
wy dalej tam chaos <laughs> robicie. Odciągacie się bloków ode mnie.
No właśnie, to jest najgorzej. To jest najgorzej. O, jakaś
O, dobra,
Gram.
pani tutaj na spacerze.
widzą mnie znowu.
Jadę bez opon, jadę odzyskać swoje auto po prostu.
Tylko tyle.
Okej,
Jadę bez opon, ale jadę.
No ja jadę przez miasto.
dobra, tutaj, dawaj, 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 dawaj. Pięknie.
Straciłem drugą oponę. Mayday, mayday.
No nie, dobra, widzę.
Jak stracić opony?
Flaka mam, flaka mam.
Nie kupiłeś tych? Kuloodpornych?
Nie wiem, odholowali mi, jak mnie zabili, bo mi zabili kanapkę, nie mogłem się ruszyć.
A, no chyba, że tak.
Jeszcze to była podsiecia,
Ła!
Okej, teraz...
ale
To było.
Czekaj, czy tu jest cmentarz?
brakło jej czasu.
Gdzieś nie, tu jest na... O, pole golfowe!
<laughs>
Dobra.
No nie, już dymie. O, mayday.
Ty przeładuj, typie!
Nie mam dwóch opon po prawej stronie.
Gdzie jest piąta gwiazdka? Dajcie piątą gwiazdkę!
Ohoho.
Ja nie mogę, dobra. A, tu jest w ogóle blokada drogowa.
Że ile ich się respi po prostu.
No, trochę jest, ale ja nie, chyba nie ucieknę.
Co ty mówisz?
No nie no, uciec to kurde, to się...
Jak nie uciekniesz?
No nie...
Zależy, czym jedziesz.
Ciężko jest.
No tym syfem, znaczy tym wspaniałym nowym samochodem, no.
Nie!
Tak.
No i co mówiłem? I co mówiłem? Zabili mnie pod cmentarzem.
Dobra.
Naprawdę! Dosłownie pod cmentarzem mnie rozwalili.
To po co tam jechałeś? Po co tam jechałeś?
No przypadkiem.
Nikt ci nie kazał.
Jechałem, po prostu uciekałem i nagle cmentarz i myk po prostu.
Nie no, czemu zginąłem?
Ja nie mogę, to auto jest w ogóle nie osłonięte, słuchajcie. I wiecie, do czego się nadaje ten samochód?
Byłem już pod miejscem.
Do sprzedania.
Tak.
Zdecydowanie.
Zdecydowanie do sprzedania?
No nie, do
Tak.
Chyba się muszę zgodzić.
ucieczki...
Byłem już
Jakim cudem mnie odkryłeś?
Gdzie on tutaj?
pod parkingiem, gdzie jest moje autko superowe.
Nie no, lipa jakaś, czekajcie, biorę w takim razie...
Dobra.
Za dobry samochód do ucieczki to też nie jest, bo się ciągle
O.
No, ale co
ślizga.
Tak, dokładnie.
kanapkę mi robią? No i kanapkę mi zrobili.
Poczekajcie, ja tu muszę wziąć, wezmę cukrową laseczkę.
No nie? Proszę. Dobra, uzyskałem
<laughs> Co?
Cukrową
bestię.
Można powiedzieć, że powiem tylko tyle.
laseczkę. O, pan ptyś!
O!
O, drugi ptyś!
Mam 0 gwiazdek.
Szelkam.
Co?
Pani Ponczuszek?
Twoje auto tu jest. Wezmę sobie.
No wiesz, nie krępuj się, wiesz.
Proszę bardzo. Dobra.
Ukradnę ci auto, żeby oni ci nie zabrali.
Dobra, wziąłem jakby co cukrową laseczkę, to jest taki listek jakby co, ktoś nie wiedział.
Mhm.
I teraz nim trzepię po prostu na lewo i prawo, w szczególności w puszystych.
Dobra. Generalnie tak, wyjechałem twoim autem.
Ja nawet nie wiem, gdzie mam pojechać po moje autko.
Paweł, chcesz mieć szybko 5 gwiazdek?
Tam gdzie jest bliżej na mapę.
A, wsiąść do ciebie.
Tak.
Dobrze.
Gdzie jest moje autko?
Wsiadam, czekaj, czekaj.
Halo? Tu jest moje autko.
Dobra. Dzięki.
Wyjechałem, żebyś nie musiała płacić.
A, dziękuję.
Odgarnę ich za chwilę. O rany. O rany.
Teraz mnie za to gonią. No ale są cieniaskami.
O chłopie. O chłopie.
Ja jestem najlepszy.
<laughs>
Ale tu nawalają. Dobra, uciekam.
Jadę.
Oglądałem Zygzaka McQueen, wiem jak się jedzie po torze.
Ja cię kręcę. Dobra, szybko może tutaj w dół.
Ale po torze, a po drodze?
Dobra, przy śmietniku.
Cały świat to tor.
Ja nie mogę. Dobra, szybko, szybko, szybko.
Tor do przejechania.
Aha, tak mówię.
Muszę jakieś auto znaleźć szybko do ucieczki, bo kurczę nie mam nic.
Yeah.
Jak się zgubi te śmigłowce, to może jest szansa ich zgubić, ale...
Wypadł, typiarzu! Dobra, jadę, jadę, jadę.
<laughs> To dobrze, że jedziesz, bo jakbyś nie jechał, to by było wiadomo, że nie jedziesz, a tak jedziesz, o.
Udało mi się znaleźć samochód. Pożyczyłem auto od jakiegoś typa. Brzmi jak dobry plan, co nie?
No, trochę, ale tylko trochę.
Brzmi jak pożyczenie auta od jakiegoś typu.
O! Gubi 5 gwiazdek.
Dlatego zacząłeś gubić.
Znaczy zacząłem, no tak w sumie. Nie, znowu cmentarz tu jest!
To trochę jakaś przepowiednia przyszłości.
Przeznaczenie.
To będzie przypał!
Niech ktoś odciągnie te helki ode mnie, błagam.
No jakim cudem je znaleźli, ja się pytam!
Ja mam tylko 3 gwiazdki, więc...
Bo co, bo Helka przyleciała? Dobra, dawaj mi te BMW.
Dobra, ja jadę na lotnisko.
Ja nie mogę, no nie, no słuchajcie, no po prostu masakra jakaś.
O, lotnisko brzmi jak fajny pomysł.
Dobra, jadę do tego niebieskiego punktu, co tam jest.
Jakiego niebieskiego punktu?
Ja mam taki niebieski punkt, także wezmę sobie tam, być może tam jest jakiś kluczyk albo coś przy okazji.
Co ty gadasz?
Myślę, że po prostu jak tutaj do mnie strzelają, to jest idealny moment na coś takiego.
To jest pojazd do konfiskaty. Dobra, umyję opony.
Tak, idealny.
W kanale burzowym.
O.
Siema, kanale burzowy, how you doing?
Cyfrową maskę.
O. Samochód, to jest auto. O, pięknie, tym auto.
No i co wyskakujesz?
I takie auto powinno być do
No paruwa.
O.
kupienia. Dzisiaj nowe. Dokładnie. Proszę bardzo.
Także jeśli się zastanawiacie, nie opłaca się wydawać tyle pieniędzy.
Tak,
No nie, samochód mi się
Zdecydowanie nie.
te auto jest tragiczne, tamte auto jest tragiczne, to auto, które teraz ukradłem, to jest auto do
pali, samochód mi się pali.
<laughs>
importu, eksportu jakieś, więc idealnie się nadaje w ogóle do czegokolwiek.
Lepiej sobie kupić auto, które ma kilka lat w tej grze.
Dobra, pyk. Co to jest kolejny samochód? A nie, tu jest ten,
Okej. Gdzie wy
Zaraz
dobra.
jesteście?
spłonę.
Przepraszam, przepraszam.
Przepraszam bardzo, gdzie wy jesteście?
Ja jestem on my way na lotnisko, no.
Spłonę zaraz.
Dobra, zabieram panu kluczyk. Szybko, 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 szybko.
A Bertbert, czemu ty wziąłeś jakiś ten?
Gubiłem zainteresowanie.
No chłopie, ile ty będziesz go przeszukiwał, no co za
To.
Co jest? Co ty wziąłeś za samolot?
typ!
No bo nie da się uciec tym syfem, no.
Ja nie mogę!
No też tak myślę.
Dobra, moi drodzy, ja myślę chyba, że tym samym razem kończymy ten odcinek.
Tak. Dobrze myślisz?
Tak.
Skąd wiedziałeś? Skąd wiedziałeś?
No, chyba tak.
O, rany, wpadłem. O, pani, przepraszam, do szpitala proszę mnie wziąć, albo ja sam pojadę.
Padłeś? O nie, najgorzej.
<laughs>
Także moi drodzy, dzięki za uwagę, trzymajcie się, pa, pa. Napiszcie w
Pa, pa,
Nara.
komentarzach, które auto było fajniejsze i czy uważacie, że to auto też jest brzydkie.
do następnego.
Oczywiście, że Pika 4. Pika 4 było najlepsze.
Dla mnie słabe to auto było.
Słabe do sprzedania.
No też.
No tak, no
No, a piękne,
No.
trudno, no.
piękne auta wycofują, nie? Ze sprzedaży.
Tak.
Dokładnie, z GTA.
Tacy są, a szroty będą.
Dodają i wycofują, a takie coś zostawić chcą. Chyba.
Klapy, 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 klapy. O, dopalacz.
Trzymajcie się, papa.
Na razie.
Nara.
Dzięki, że zostałeś do końca. Koniecznie obczaj poprzednie odcinki. O tutaj.